Sorry, możecie mi przypilnować do łazienki, nie chcę brać, dzięki.
Głodny jestem strasznie. A to twoje?
Nie, jakiś koleś poszedł do twoich.
To bo ja, wiesz co, jestem strasznie głodny.
Nie, pytaj, on poszedł, także. Nie, to nasze.
Wasze?
Tak, tak.
Dacie mi kawałek, co? Nie, słuchajcie, jestem strasznie głodny, nie?
To kolegi, czekaj jest, spytaj się. Za chwilę przyjdzie.
A nie, bo wiecie co, no serio, nic nie jadłem, nie? Ja ogólnie jestem strasznie głodny. Więc jeżeli byście mogli.
Oj kurwa, pan taki pracownik, on wtedy z Białką to był, to właśnie z Karnacji. 2 dni porobił, on nie będzie.
Proszę pana, to jest zajęte. Nie wolno.
To państwa?
Nie wolno.
Nie, nie wolno.
Nie wolno.
Nie, to nie nasze, ale nie wolno.
Zaraz kolega przyjdzie tutaj.
Zaraz przyjdzie, bo to nie nasze.
Wiecie co, bo ja nie jadłem strasznie długo, nie?
Ale to nie szkodzi, ale to nie jest nasze, kolega zaraz wróci.
Nie, nie moja sprawa.
No przecież tak samo, my też nie jedliśmy, już drugi dzień nie jemy.
Ale on tam ma jakieś chyba kilka tych kanapek, co?
Niech ma co ma. Ja nawet do tego nie zaglądałem.
Bo to nie jest nasze, nie zaglądamy do tego.
To jest zasada.
Kolega wróci, kolega wróci.
Zna zasadę? Nie twoje, nie ruszaj.
No ale kurwa, ja naprawdę nie jadłem.
Nie urwał.
Okej, no dobra, dobra. No dzięki.
Nie, dziękuję.
Kto?
Zaraz przyjdzie tutaj.
Pani co, bo jestem strasznie głodny i po prostu chciałem... Czy może pani tego po prostu nie widzieć i ja...
Nie, o, proszę mnie kolega, mogę panu coś kupić do jedzenia, ale nie mogę, tutaj mnie chyba poprosił, żebym przypilnowała.
Bo mi jest głupio, ale ja nie jadłem 3 dni, nie? I po prostu strasznie jestem głodny.
Przyszedł gościu, poprosił panią, żeby popilnowała.
Tak? Tak?
Okej?
Ale zostawił to.
To czekaj, ja zjem, jak pójdę, to sobie weźmie, dobra?
Jak pójdziesz, to sobie weź... Tak?
To on mnie prosił, żebym to pilnował, nie? Ja stąd zaraz pójdę, więc wtedy ewentualnie sobie. Okej?
Okay.
Do tylko
Naprawdę? Jezu, dziękuję ci strasznie.
Podzielę się z tobą swoim posiłkiem. Chcesz kanapkę czy banana?
Nie wiem, co tam możesz.
Mogę dać ci albo jedno, albo drugie, bo drugie muszę zostawić dla siebie.
Spoko. A ty tak często pomagasz? Bo to niespotykane. Ale jestem głodny strasznie.
Ja rozumiem.
Dziękuję.
Chciałam powiedzieć, że jestem już taka zła.
Tak?
No, dawaj, my też.
Dobrze.
Trzymaj.
Jezu, dzięki. Ej, dobra, bo wiecie co? Bo... Wow. Dziękuję strasznie.
Nie dziękuj.
Trzymaj.
Dzięki.
Ale to nie jest nasze.
No.
Okej.
To nie jest nasze, bo my mieliśmy do pilnowania.
Dobra.
Kolega ci dał ze swojego.
Dobra, dzięki. To, ale wiesz co? Weź to. Weź, weź, serio, mówię ci, bo muszę się wam do czegoś przyznać teraz. Tam mamy kamerę. Ten koleś był podstawiony, który to zostawił. Po prostu super, nie wiem. Kręcimy to już ileś godzin i po prostu teraz jestem rozjebany waszą reakcją. Wiecie, tym, co zrobiłeś, stary, dałeś mi swoje jedzenie. Słuchaj, chciałem się zapytać ciebie, czy wiesz, dlaczego taboret ma depresję?
Wyłącz.
Nie?
Taboret nie ma depresji.
Nie ma oparcia.
Słusznie.
No dobra, to dzięki.